O. Dobra, i na łeb kamerka. Tam telefon, no. Dobra, nagrywa się, siema widzowie, dzisiaj, dzisiaj wam yy, pokażę S A znowu. Tutaj jest S i zaprezentuję wam dzisiaj, co jak działa. No to zacznijmy od, yy, może od początku. No to tak. Tu jest benzyna, tu się wodę wlewa, to podstawowa wiedza. Wody musi być do oporu. Jak wyparuje, to trzeba dolewać, bo to jest układ otwarty. Tak. E, następnie olej. Kurwa. Olej występuje nawet. Dobra. <coughs> No. Co dalej? Tam takie kręcadło to jest przyspieszacz zapłonu. Czy tam ssanie, czy Bóg wie co to jest. To to się daje przy odpalaniu, jak jest zimny. No, tu jest odprężnik, tak jest włączony, tak jest wyłączony. I tak. Biegi, no to już wszyscy ogarniają. I inne takie pierdoły, no. No i... I co tu jeszcze jest ciekawego, no. Chyba trzeba wam... <coughs> Kur... Ostra kaszanka. No. Ja wam zaprezentuję, jak się tego dzioda odpala. I, i no. Tu jest korba. I co? I no. Teraz czy może by było trochę... O, o. Jest lepiej. <coughs> No. No. To teraz korba jest. Jeżeli na biegu nie został. Trzeba sprawdzić i nawet nie został na biegu. I teraz yy, zaprezentuję wam to może z, z, z dalszej odległości, będzie lepiej. Nawet chyba dobrze nagrywa. No. To teraz tak. Łapiemy prawą ręką korbę, lewą odprężnik i <coughs> no to jest no to ciężko idzie. Tak to jeszcze umieć to kurde dobrze. No. Kurwa, no o, dobra. No co jest no. O, dobra, tak będzie lepiej. Odprężnik i się został trochę. O, idzie, dobra.
No i odpala. No. Teraz na łeb zakładamy. Kurna. Tutaj jeszcze sobie trzeba trochę poprawić. O. O, tak będzie lepiej. O, no i jedziemy. O, <clears throat> no. Trzeba zasiąść. No, no i tak. Tu wsteczny. Chyba możemy sobie jednak klatkę zamknął jeszcze. Teraz sobie przypomniałem. Jeszcze może, może to byłby dobry pomysł. Bo dzisiaj jest akcja tuja. W ogóle. No i tutaj klatkę trzeba zamknąć. No, jest zamknięte i cofamy. No się to oberwało. Dobra, chuj z tym. Kurna. Dobra, jadymy. Teraz tak. Sprzęgło i wsteczny. No i jadymy. Delikatnie. Ręcznego nie ma, to nie spuszczam. Teraz trzeba dobrze wycofać. Trochę tak o. Trzeba się wcelować. I będzie zajebiście. No. No i tutaj profesjonalne cofanie. Można nawet trochę bardziej. No. O. I teraz odbijamy. Ech.
Trochę gazu damy. On ma tyle niuta, że fajnie kurna jedzie. Jedzie bez gazu. No, trochę, trochę to trzeba było. Nawet bardziej trochę, trochę ten. Całe te i w ogóle. No. No, jeszcze w krzaka wjebałem, kurwa. Ja, ty bo kurwa tu zajebie. Dobra, trzeba, trzeba trochę, trochę jak nagrywam, to się nie myśli. To trochę to trzeba poprawić. Kur... Krzaka rozjebałem, no i chuj. To kurna, tak to jest jak się nagrywa. Buti, ło. No. Kurna, nawet dobra, cały krzak. Hamul, hamulec, no, wsteczny. Hamulec puszczamy i znowu jadymy. Co trzeba delikatnie. Nie na pośpiech. No. Tutaj poprawiamy trochę. No. No i... I to idzie jakoś. No. I sobie jedziemy spokojnie. No. I ogólnie to idzie bardzo ładnie. No. <clears throat> No i teraz trzeba tam celować ładnie do tyłu.
Tą piłę słychać jeszcze w tle. No. No i teraz kierownica dobrze idzie. I łogiń. Kurna no. Źle to poszło. Trochę na luz. Trochę. Albo nawet na dwójkę. Bo to jedynka trochę średnio działa. <clears throat> Trzeba, trzeba ładnie wcofać. Tam i całe te. Dobra, i wsteczny. I teraz tutaj tak. To idzie. No i teraz będzie dobrze. No i teraz to trzeba tak. O kurna, żeby mi jeszcze kurwa kółko nie urywało, to by to już by było w ogóle. No i będzie. Kurwa, no. O. No i teraz podjechane, to teraz trzeba zgasić. Albo się go zadusza, albo jest lepszy sposób. No. I teraz se zgaśnie. No. No i odprężnikiem się go gasi. No. Już powinien zgasnąć. No i teraz zostawiamy sobie na biegu, żeby się nie sto... No bo nawet nie. No i, i, i to byłoby na tyle i może potem coś jeszcze nagram. A jak nie, to do widzenia. Nara.
Reklama. To jest super napój, który pił twój ojciec. Jego ojciec, zanim poznał twoją babkę. To jest super napój z filmu Poldkiem do przeszłości. To jest napój, który... E, hola, hola, hola! Mój ojciec nie pił tego gówna, bo żył w zasranym P R L-u przecież. Pił jałowca. Wiadomo, jałowiec, firma Doninex. Najlepszy napój w województwie łódzkim. I nie tylko. Woda.
Brud. Zimno. Każdy dzień swoją bezczynnością wspierasz największego wroga polskiej motoryzacji. Rdzę. Możesz temu przeciwdziałać. Wejdź w opis filmu i udostępnij zrzutkę na swoim Facebooku. Nie bądź egoistą. Podaruj Poldkowi garaż. Po reklamie!
Dobra. Teraz to zakręcić. Dobra, druga część się nagrywa, znowu odpalamy i teraz jedziemy wyładować. To się nagrywa? Nagrywa się, dobra. Na łeb, pyk. No. Korba. Czekajcie, jeszcze to poprawię. O, teraz powinno być lepiej. Dobra, korba. Odprężyć. Czekaj, jeszcze na biegu nie za sobą. <laughs> Jakby teraz, kurde, to by było. No, dobra. Luz jest, więc kręcimy. No. No, czego to się kurna nie... O, o. O, dobra, idzie. O, nie no. O, idzie, dobra. I... No. Dobra, odpalił. Dziot. No dobra, no to jadymy. O. Delikatnie. Dobra, jedziemy. Dobra, i trójeczka, i łogiń.
Dobra. Dobra, będzie. No i gasimy znowu. No. Dobra. Drugi przejazd zakończony. Do potem, czy do widzenia, czy coś.
Reklama. Haha, żart.
I myk, czwóreczka. Ło, kurwa. Ekstremalna jazda esiokiem.
No i dobra, i parkujemy. Esa i to by było na tyle na dzisiaj. To już była ekstremalna jazda esiokiem sportowa. Więc to kurna, czego ty jedziesz, dziodzie jeden? Dobra, nie. Otwieraj! Dobra, tato otworzy. O ja pierdolę. Już mi się wszystko pierdzieli dzisiaj, to się dobra. Delikatnie. Dobra. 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 To by było tyle na dzisiaj. Dziękuję. Do widzenia.